Izba Pamiątek Regionalnych rozpoczęła swoją działalność w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim, no i w zasadzie od początku działalności postawiła sobie za cel gromadzenie przedmiotów, faktów, które są związane z przede wszystkim życiem i działalnością ludzi na terenie ziemi ząbkowickiej. Oprócz podstawowej działalności kilkunastu sal ekspozycyjnych, które znajdują się tutaj w budynku, posiadamy także dodatkową atrakcję, mianowicie śladami doktora Frankensteina. Znajdujemy się właśnie na sali grabarzy, od której to zaczynamy zwiedzanie. Jest to atrakcja, która powiązana jest z doktorem Frankensteinem z książki autorstwa Mary Shelley. W sali grabarzy dowiadujemy się o mrocznej historii, o mrocznej przeszłości Ząbkowic Śląskich, mianowicie o historii ząbkowickich grabarzy, którzy prawdopodobnie wywołali i rozprzestrzeniali na terenie miasta zarazę, która spowodowała śmierć wielu setek osób. Czy są jakieś powiązania między tą historią a doktorem Frankensteinem? O tym możecie Państwo przekonać się sami, odwiedzając nas w Izbie Pamiątek Regionalnych w Ząbkowicach. Kulminacją naszego zwiedzania jest wizyta w laboratorium doktora Frankensteina. Kilka mrocznych pomieszczeń z tajemniczymi przedmiotami plus dosyć mroczna muzyka stwarzają niezwykłą atmosferę tego miejsca.
I ci książęta wywodzący się z tej dynastii chętnie nadawali miastu nowe przywileje, również handlowe, jak również odnawiali te przywileje wcześniejsze.
Od kilku lat w Izbie Pamiątek organizowane są także spotkania z historią, można to tak ogólnie nazwać. Jest to szereg wykładów prowadzonych przez młodego historyka, pasjonata Kamila Pawłowskiego. W sposób ciekawy i przystępny dla każdego opowiada o wielu aspektach naszego codziennego życia, począwszy od robienia zakupów w dawnym mieście Frankenstein, skończywszy na aferach i skandalach, jakie miały miejsce w naszym mieście.
Historia Ząbkowic jest niesamowicie ciekawa, niestety niedokładnie zbadana. Często są powielane błędy jeszcze yy, zaczerpnięte z opracowań przedwojennych. I właśnie zależy mi na tym, żeby odstawić na bok książki, ale usiąść w archiwum, tam gdzie jest źródło, żeby te źródło dokładnie prze-, przeczytać, przeanalizować i dopiero wtedy y, mówić, wtedy dopiero można powiedzieć, że w pełni jakiś temat został omówiony i przedstawiony. Te spotkania są przede wszystkim dla mieszkańców miasta. Tutaj nie ma żadnej kategoryzacji, każdy może przyjść, to są spotkania darmowe. Jak na razie frekwencja jest bardzo do-, dobra, ludzie przychodzą, pytają, też parę osób nieraz coś przyniesie ciekawego, pokaże, więc myślę, że na tym dzisiejszym się nie skończy. Tutaj ten team izby jest na tyle mobilny, na, na, na tyle nastawiony Nastawiony na współpracę. Fajnie nam się razem współpracuje, mamy fajne pomysły, żeby właśnie tą historię miasta e, przedstawiać ludziom e, z takiego właśnie poziomu popularno-naukowego, żeby każdy mógł przyjść, posłuchać, zadać pytanie.
Ponadto Izba Pamiątek jest organizatorem wielu innych ciekawych spotkań dla mieszkańców naszego miasta i nie tylko, także turystów, którzy odwiedzają nasze miasto. Jedną z takich atrakcji jest odbywająca się na zamku zmagania rycerskie, w tym roku planowane na czerwiec. Szereg atrakcji dla, nie tylko dla najmłodszych, także dla osób dorosłych. Wszystko powiązane z naszym zamkiem i wszystkim, co wiąże się z rycerstwem. Bierzemy udział także w Nocy Muzeów, która to organizowana jest w zasadzie na całym świecie, tradycyjnie w maju. W tym roku również przygotujemy dla naszych gości arcyciekawe zwiedzanie miasta z fabułą, na które serdecznie zapraszam. Nasze atrakcje można odwiedzać przez cały rok. W skład tych atrakcji wchodzi przede wszystkim krzywa wieża, najbardziej krzywa w całej Polsce. Jej odchylenie od pionu to ponad dwa metry. Ponadto zamek, unikatowy na skalę Dolnego Śląska, pierwsza renesansowa budowla obronna na Śląsku. Ponadto Izba Pamiątek Regionalnych, a także śladami doktora Frankensteina. Wszystko czynne przez cały rok. Sezon co prawda zaczynamy od kwietnia, trwa on do października, wtedy można nas odwiedzać od, od godziny dziewiątej do dziewiętnastej. Poza sezonem te godziny skracają się do siedemnastej. Serdecznie zapraszam.